Witajcie, witajcie dziewczyny. Mam piękną spódniczkę do zaoferowania. Przepiękną, z cudownego materiału, bardzo miłego. Z takimi ozdobnymi tutaj guziczkami, w takim chromie, zobaczcie. Dostępna jest, tak jak widać, w czterech kolorach midi z rozporeczkiem. Ładnie sexy tak układa się na sylwetce, pasuje do wszystkich jesiennych, zimowych stylizacji. Nie prześwituje, to jest bardzo, bardzo ważne i super wysmukla talię, ponieważ ma taki wyższy stan. Pokażę Wam się z boczku, jak ona fajnie się prezentuje. I tyłem, nie? Żebyście widziały. Dostępna jest w czterech kolorach. Ta ze mnie jest to kamel. Mam również dla Was czarną z tym rozporeczkiem, beżową, teraz super modna z tymi panterami, tygrysami oraz zieloną. Świetny materiał, świetna jakość materiału. Polecam Wam bardzo. Jeżeli chodzi o wymiary, pasuje idealnie na rozmiar SML. Długość ma 70 cm, więc jest to długość typowa midi. W pasie naciąga się, ma 64 i naciąga się do 84. Polecam gorąco.